Muszę koniecznie iść upolować coś do jedzenia, ale szybki outfit. E, płaszcz to jest Whistles, e, taki, który pokazywałam już kiedyś w Lump Haulu. Naprawdę jest fajny. Jeansy to są te Mustangi, które wcześniej wysyłałam. E, to nie wyglądają za dobrze, ale są najwygodniejszymi jeansami na świecie. T-shirt to jest Wild Fox, ten taki oversize'owy. Buty to są oczywiście moje Martensy, model Ciano, czyli jedyne naprawdę wygodne buty na świecie. I torebka Rebeka Minkoff, którą można też nosić jako taką, nie wiem, taką bez tego paska w sensie. Odpinać ten pasek. O Boże, łańcuch. Nie. Ja po prostu dzisiaj już nie powinnam nic mówić, bo nie wychodzi mi to za dobrze. Cześć Wam. No to dalej jestem w Wawie i chyba już mogę powiedzieć, po co tutaj jestem. To jeżeli kupicie polskiego glamour, glamoura na grudzień, styczeń, to będziemy tam. W tym ja. Będę ja, będzie Ola Hej. I będzie... Czekajcie.
Alicja Czarodziejka.
<laughs> A to jest studio właśnie teraz jesteśmy, tu będzie miał robione włosy. Trzymałam w tajemnicy, ale ponoć Ola nie trzymała tajemnicy, ona wszystko wygadała, także, e, także nie ma sensu trzymać tajemnicy. Także bardzo, bardzo ja Wam dziękuję, Wy pewnie też dziękujecie swoim. Także strasznie, strasznie Wam dziękuję, bo między innymi dzięki Waszym wyświetleniom i dzięki Waszemu zaangażowaniu udało mi się tę sesję tutaj ogarnąć. E, także dzięki. Mimo tego, że wiadomo, mój kanał nie jest jakiś największy na świecie, w porównaniu do Oli kanału, ale dzięki, naprawdę, dziękuję. Dobra, najprawdopodobniej będę w tej pięknej sukience i w tych zajebistych, błyszczących botkach, także mm, pasuje. Dobra, teraz jeszcze dzięki i spadam. To już tak, tak, tak będę wyglądać.
Cześć Wam, cześć! Wróciłam, ożyłam, jestem. Wróciłam właśnie wczoraj w nocy właściwie do Londynu. Już nic nie nagrywałam wczoraj, byłam taka po prostu zwłok, padnięta zwłok. A jak jestem w domu w Rajczy, to ogólnie jakoś też te mniej snapuję, bo jakoś, nie wiem, no skupiam się na czymś innym niż gadanie do telefonu, a czy jak bardzo Was kocham, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu skupiam się na kontaktach z ludźmi. Ale już właśnie wróciłam, udało mi się wczoraj odwiedzić jeszcze Kraków po drodze, małe łupy w galerii krakowskiej, ale myślę, że zrobię haula. Między innymi dorwałam ten, no mówię, że między innymi dorwałam tę sukienkę, którą mam na sobie, sukienkę w małpy, po prostu totalnie się w niej zakochałam. Tak wygląda w całości, ma tutaj kieszenie, tu ma te takie eyelets, te takie oczka, no i jak ona leży, nie ma chyba lepiej leżącej, lepiej leżącej sukienki na mnie, naprawdę, bo ona ma talię dokładnie tam, gdzie trzeba i, i kieszenie są idealnie płaskie, jest świetnej jakości, po prostu szok. I to jest właśnie polska marka Yoshe z Krakowa, o której wcześniej nie wiedziałam, ale teraz jestem już od wczoraj największą wyznawczynią, przysięgam. I nikt mi za to nie płaci, że o tym mówię, a sukienkę kupiłam za własne pieniądze. Tak samo jak zresztą jeszcze jedną bluzkę. Ale powiem chyba właśnie więcej w haulu, ale mówię Wam, dawno nie byłam w ta-, w tak fajnym i gdzieś tam inspirującym sklepie z ciuchami, bo co druga rzecz, którą zdjęłam z wieszaka, to było takie wow, zajebiste, sama zrobiłam dokładnie tak. Nie było nic, co chciałabym zmienić w większości. A zazwyczaj wiecie, jak oglądam gdzieś ciuchy albo gdzieś jestem, to no to spoko, ale jakoś do dupy, albo coś bez sensu leży, albo kolor bez sensu, albo cena w ogóle z kosmosu, a tutaj było wszystko, wszystko po prostu w punkt. Wspaniałe rzeczy inspirowane takimi najnowszymi trendami, ale też taką naszą polską modą i polską tradycją, dosyć sporo takich bardzo oryginalnych rzeczy. Ale dobra, już nic nie mówię, bo zaraz będą peany. Ta sukienka to jest pięćdziesiąt procent bawełna, czterdzieści procent wiskoza, dziesięć procent elastan, odszyta, leży jak rękawiczka. Mm. Także jak mieszkacie w Krakowie, to sobie wpadnijcie Yoshe, tam jest chyba to jest jedyny sklep stacjonarny w Polsce, ale można też kupić te rzeczy normalnie online, ponoć też wysyłają za granicę i teraz robię im za darmo reklamę. Ale myślę, że marka i ciuchy są tego warte, także serdecznie Wam polecam. I bardzo miła obsługa, pozdrawiam Panią Kingę. Ale myślę, że marka i ciuchy są tego warte, także serdecznie Wam polecam. I bardzo miła obsługa, pozdrawiam Panią Kingę. Ja już w domu po, po pracy. Chciałam Wam tylko na szybko pokazać jedną rzecz, zanim zapomnę. Książka. Świetna, nowa pozycja dla nas. Czyli dla amatorek beauty, kosmetyków, ale nie tylko. Sally Hughes, czyli po prostu dziennikarka, która między innymi zajmuje się sferą beauty, kosmetykami i makijażem. Pisuje do wielu angielskich gazet, ma tutaj też swój kanał na YouTube, który nie jest bardzo aktywny jakoś, ale ma świetną serię wywiadów z różnymi znanymi osobami. Wypuściła drugą. Jej druga książka, pierwsza była też rewelacyjna, a czy też ta jeszcze nie wiem, i druga skoncentrowana na produktach kosmetycznych ikonicznych.
Są tu przeróżne kosmetyki, przeróżne marki, które w jakiś sposób w jakimś czasie były lub wciąż są ikonami. Oczywiście świetne zdjęcia, na pewno będzie świetny tekst, bo Sally Hughes jest mega inteligentną, zabawną, świadomą kobietą, także to, co pisze, jest zawsze fajne. Także z przyjemnością będę czytać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to pierwsza książka nazywała się Pretty Honest. Rewelacyjna książka z takimi poradami urodowymi. Super. I jeszcze najpiękniejszy zapach jesieni, czyli Jo Malone, mimosa i kardamon. Mniam. Cześć Wam, cześć. Jakie te poranki są ciemne. Chciałam powiedzieć porażki, ale w sumie poranki, porażki to teraz synonim. E, dzisiaj do pracy jestem Lady in, Lady in Black, czyli cała na czarno. Mam czarną spódnicę, czarny top taki łódkowy, botki Marc Jacobs e, i moja czerwona, a właściwie mój czerwony sweter, cardigan, on ma kieszonki, co jest cudowne i ma taki fajny, lekko zaokrąglony krój. Spoko to. Tak wygląda w całości. Nie ma żadnego wcięcia, ale przez to jest też taki bardziej, mi się kojarzy tak nowocześnie, minimalistycznie i tak azjatycko. A tak poza tym to zanim nie napiję się kawy, to nie mam nic ciekawszego do powiedzenia. <laughs> Także spadam do pracy. Miłego dzionka. Cześć, cześć, właśnie na lunchu. Czytam tę książkę od Sally Hughes, o której ostatnio mówiłam. Jest takie bardzo fajne zdanie na temat szminki Maca Ruby Woo. Ruby Woo to jest taka jaskrawa, matowa czerwień, którą kiedyś nosiła Madonna. Taka bardziej jaskrawa niż Russian Red, wiecie, taka przejemna. Na niebieskiej bazie, także bardzo jaskrawa i ona ma bardzo, bardzo matową konsystencję. I tutaj Sally właśnie pisze, że on to nie jest taka szminka, która jest taka jak masełko, idealnie się ją nakłada. Nakłada się z bólem. Bardzo wysusza, jest taka bezkompromisowa i też bardzo długo się trzyma. I właśnie tutaj fajne zdanie, że ta szminka nie... Z, yy, coś mi chyba jakieś choróbsko zbiera, bo jestem jakaś niewyraźna. W każdym razie ta szminka, ona nie ma być pretty, ona nie ma być ładna, ona ma być legendarna i dlatego została stworzona. Świetne zdanie. I takie bardzo uniwersalne, bo to jest też to, co ja zawsze powtarzam, że nie trzeba być po prostu ładnym i słodkim, idealnym, trzeba być wyjątkowym i sobą i po prostu zajebistym. Dostałam też właśnie paczkę z jednej z tych takich dziwnych chińskich stronek. Tym razem bardzo zamówienie udane, ale już mam chyba sposób, jak tam zamawiać, także pokażę Wam co i jak.
To jest pierwsza bluzka, którą trochę będzie ciężko uchwycić. Ona jest off the shoulders, z taką ogromną falbaną z przodu i z tyłu. Jest tutaj na gumce i ma takie super wiązanie. Wiecie, co chodzi? To, ta falbana idzie dookoła i tutaj z przodu ją można zawiązać albo na kokardę, albo na supeł, albo na cokolwiek. Bardzo dobra jakość, wyczuwam bawełnę. Co wcale nie jest takie oczywiste, bo czasem te y, bluzki są tak po prostu sztuczne i poliestrowe i taki najgorszej jakości materiał, że człowiek się w trzy sekundy poci. Tak, jeszcze wrzuciłam spódnicę i dużo lepiej to wygląda, ale myślę, że tę bluzkę spokojnie wychodzę. To jest trik, jak właśnie off the shoulders nosić w zimie, czyli na przykład na czarną. Ale oczywiście naprawdę nie mogłam się oprzeć i wzięłam również różową off the shoulders. To jest róż w taką drobniutką klateczkę, powiedziałabym. Bardzo duża L-ka, ogromna L-ka. I tu już mamy krótki rękaw, całość również jest na gumce. No i wiecie, no to jest y, naprawdę spore. Ja to spoko, to będę nosić albo oversize'owo, albo w jakiś sposób gdzieś tam, wiecie, wrzucone albo w spódnicę, albo w spodnie i będzie fajnie wyglądać. Materiał, <laughs> ile go tu jest, już jest niestety odrobinę gorszy, ale nie jest najgorszy. Także to jeszcze z czystym sercem mogłabym polecić. Jest naprawdę fajna, taka duża ta falbana, no i kolor jest taki radosny. Tej bluzki byłam bardzo, e, bardzo ciekawa i kurde, trochę się zawiodłam. A czy rękawy są super, bo to są takie pufy marszczone. Fajny też wzorek, natomiast góra, wiecie, to jest, tu jest takie wycięcie i tu jest golf, który... A czy ja mam za krótką szyję? Po prostu mam za krótką szyję. Widzicie, jeżeli macie piękne łabędzie, długie tutaj szyję, to będzie wyglądać fajnie. No ale u mnie to wygląda co najmniej kiepsko, chyba że to jakoś ogram, podwinę. Bo to jest takie dosyć wysokie i to jest totalnie sztywne, to nie jest w żaden sposób miękkie. Gdyby to było miękkie, to nie byłoby problemu, ale przez tę sztywność wygląda się tak. Dobra, musiałam trochę ogarnąć włosy i się uczesać i nałożyć świeżą szminkę, bo wyglądałam, jakbym miała czterdzieści stopni gorączki i nie wiem co. Oprócz tego mam też bluzę, która jest fajną bluzą i taką chustkę, która była na stronie napisane, że jest jedwab, więc z ciekawości wzięłam. Chustka ma taki wzorek bardzo ładny, jest metr na metr. Rzeczywiście uczucie jest jak jedwab, taka jest bardzo fajna i delikatna, bardzo przyjemna. Ale na metce jest napisane, że to jest sto procent silk filling polyester, czyli poliester, który udaje jedwab. <laughs> Tylko że na stronie było co innego napisane. Niemniej jednak jest bardzo miękka i bardzo przyjemna i myślę, że miło się będzie wiązać na głowie, bo taki też mam zamiar. Będzie dobrze. Bluza jest fajna, bluza to jest taki baby pink z kapturem, taki bardzo, bardzo cieniutki materiał i znowu bardzo dużo L K. Nie mogę się doczekać, żeby przyjść z pracy i znowu właśnie w nią właśnie tak wskoczyć. I tak jak mówię, to jest L K. No na mnie jest taka fajna, duża, ale jest spora ogólnie.
I jak zwykle linki do wszystkiego oraz rozmiary będą pod następnym łap snapem, który w sumie nie wiem, kiedy się ukaże, albo może jutro, albo w przyszłym tygodniu. Szczerze mówiąc, mam totalny taki mentalny rozpierdziel i wszystko niepoukładane i burdel w domu i niezaplanowane filmy. Muszę się ogarnąć, po prostu. Ale prawda jest taka, że wszystko miałam tak w miarę ogarnięte, aż tu nagle właśnie w zeszły wtorek rano dostałam telefon. Dzień dobry, wygrała Pani sesję dla Glamour. Pierwsza moja reakcja była taka, że ktoś sobie może robi jaja albo coś takiego. Potem okazało się, że ta sesja, o której powiedzieliśmy we wtorek, jest w piątek w Warszawie. Także to była strasznie krótka piłka, szybkie załatwianie wolnego w pracy, bukowanie biletów. Wiecie, rozpierdziel na mega emocjach, no takie endorfina jechała. I tak moja reakcja była taka pierwsza, że nie ma szans, żebym dojechała, załatwiła, że nie, no nie jadę, bez sensu, ale mój Tomek kazał mi jechać, powiedział, że mam jechać. No i w sumie strasznie jestem za to wdzięczna, bo mega, mega doświadczenie. No, tak jak mówiłam, ten materiał Glamour nie będzie bardzo duży, będą tylko dwie strony na trzy z nas, czyli na mnie, na Alicję i na Olę. No ale wiecie, dla mnie to jest mega frajda i wyróżnienie, bo ja robię YouTube'a niecałe dwa lata, traktuję to czysto hobbystycznie. Poruszam dużo tematów, które nikt się nie tyka, bo się ich dziewczyny nie tykają, ja to rozumiem, ale wiecie, przez to, że to jest moje hobby, to ja na wiele takich rzeczy mam inne spojrzenie, inne podejście, też nie waham się powiedzieć, jak coś mnie boli, jak coś mi się nie podoba, czy to są to lekko polityczne, czy jakiekolwiek inne rzeczy. I fajnie widzieć, że to, że jestem w stu procentach sobą i robię wszystko po mojemu i według siebie i tak jak ja chcę, żeby to wyglądało, daje takie zajebiste efekty i taki super odzew z waszej strony i mam takich zajebistych ludzi na kanale i wszystko gdzieś tam fajnie się turla, także zajebiście. A teraz mniej zajebista rzeczywistość, czyli wracam do biura. Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!